Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe.pl. Turecka lira traciła w poniedziałek nad ranem nawet 15% wobec dolara. Mocno spadał również turecki indeks. Te dwa czynniki spowodują, iż dość mocno ucierpią tureckie fundusze. Powodem tak silnego wstrząsu było niespodziewane odwołanie prezesa Banku Centralnego Turcji. Dymisja nastąpiła zaraz po tym, jak podniósł on o 200 punktów bazowych stopy procentowe, by zapanować nad inflacją i wzmocnić walutę. Jeżeli popatrzymy na wykres ETF na Turcję w dolarach, to pomimo dużej przeceny wciąż trudno mówić o klarownych sygnałach kupna. Turcja jest w długiej bessie, w której ostatnie 3 lata to trójkąt. Ważnym wydarzeniem był krach w Turcji w 2018 roku. Wtedy doszło do pierwszej akumulacji akcji. Rekordowe obroty. Spore wolumeny są też widoczne teraz, lecz wydaje mi się, że rynek na fali wtórnej opadnie jeszcze do dolnej linii trójkąta. W przypadku inwestycji w fundusze tureckie spore znaczenie ma waluta. Jak widać, lira jest w długiej bessie, a taka sytuacja negatywnie wpływa na wyceny funduszy tureckich. Turcja jest bardzo perspektywicznym rynkiem, który w przeciągu 5 lat powinien mocno zyskać na wartości. Sygnał do kupna nastąpi jednak dopiero na rynku walutowym. Jeżeli lira wejdzie w hossę, to nieograniczony potencjał zyskają również fundusze. Lira jest więc w tym wypadku wyznacznikiem zainteresowania zagranicznych inwestorów. Życzę jak najwięcej sukcesów i jak najmniej porażek. Subskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz otrzymywać codziennie najnowsze analizy, to zapisz się na bezpłatny newsletter funduszowe.pl. Przygotowaliśmy dla Ciebie specjalny e-book, jak skutecznie inwestować w fundusze.